NL 2024 85 29 329. Jest to przepiękny gołąbek. Oryginalny Case Wouters. Przepiękny, taki cienki, ciemny szymelek. Z czego się wzięła barwa tutaj, koledzy, z tego gołębia? Od strony mamy mamy tutaj super gołębia, bo mamy Beauty Kittel na Beauty Gripel. I tutaj mamy jeszcze Inbred Pitbulla na Pitbull 560. Parowanie to jest od strony mamy, jest to gołąbek zakupiony. Ale od strony taty jest tu też ważny gołąbek, bo jest to stary lotnik Keesa Woutersa. Jest to gołąbek z 18 roku, który w swojej karierze też fajne loty robił. Był pierwszy, drugi, czwarty, 14, 20, 13, 14, 15, 15, 18, 20, 22, 27, 30, 30, 30, 30, 39, tak jakże tutaj koledzy, no gołąbek siadał. Dziadek tego gołąbka też tu miał 3 razy pierwszy konkurs, też był to gołąbek od Keesa Woutersa z gołębi Theo Hooksa. Theo Hooksa też mieliśmy tutaj przyjemność kilka lat z nim współpracować. Hodowla już została zlikwidowana, ale gołębie Theo Hooksa do dzisiaj w Polsce bardzo dobrze latają. Gołąbek jest przepiękny. Prawdopodobnie samiczka, ale to tak na 80%. Nie będziemy tu młode gołąbki, także zapraszam do licytowania.